Odcinek o żużlowcach powstaje dokładnie w pierwszą rocznicę powstania kanału Niezapomniani na YouTube. Obecnie śledzi nas 70 tysięcy osób. Do tej pory powstało ponad 40 odcinków, które wyświetlono blisko 30 milionów razy. Teresa Iżewska była aktorką znaną z roli Stokrotki w kanale Andrzeja Wajdy. Krafftówna o śmierci męża dowiedziała się od milicjanta. Aktor został pochowany na Starych Powązkach w Warszawie. Najwięcej, bo aż 31 grobów, znajduje się na Powązkach Wojskowych w Warszawie. Szymanowski swojemu rosyjskiemu kochankowi zadedykował utwór Efebos. W 2016 roku zmarł także aktor Wojciech Skibiński. Bronisław Robert Bob Lewandowski był znanym dziennikarzem, aktorem i działaczem polonijnym mieszkającym w Chicago. 2 lata później, w 1975 roku, na stokach Broad Peak zginęli Bogdan Nowaczyk, Marek Kęsicki i Andrzej Sikorski. Piotr został pochowany na cmentarzu Osobowickim we Wrocławiu. Tam raz z parasolem daję, pierdzielę. <laughs> I tu będą te, nie? Kierowca Formuły 1 zdobywca <laughs> najlepsze piwo to lubelski full. Gul, gul, gul. Nie żyje także już, nie żyje także już, przepraszam. <laughs> Związany był z krakowską grupą Dupą. Witam w kolejnym odcinku Niezapomnianych. Dzisiaj nie zobaczycie mojej twarzy. <laughs> Nie, <laughs> to głupie trochę. A co tam, dla śmiechu niech będzie. Filmowiec powiesił się w hotelowej łazience na sznurze tym, jak to się nazywa? No ta słuchawka taka prysznicowa czy wannowa. No takie, tak chyba, ale dobra, może lepiej tego nie będę mówił, bo jeszcze 100% nie mam pewności. Jego aktorką była malarka Agnieszka Kowalska. A jego żoną aktorką powiedziałem, świetnie. Wodę jeszcze pani nabiera. Proszę, proszę. No, jeszcze raz. Mogę zacząć z wiewiórką. Taś, taś, chodź tu. Basia, Basia. Hej, hej, hej. Basia. Basia. Zdolnymi alpinistami Himalistami. Kurde. Byli uzdolnionymi.
Przysiecki żonaty był z córką. Przysiecki żonaty był z Wiolantą. Cuno. Cieszę się, że jest Was coraz więcej, ale potrzebujemy kolejnych lajków. Wielkie dzięki. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Do zobaczenia.